Cześć, witajcie na kanale Zbrodnia jest kobietą. Dziś będę Wam mówić o młodym aktorze, którego możecie kojarzyć z filmów i seriali, ale także wszystkie osoby, które śledzą doniesienia o życiu celebrytów, szczególnie tych zza oceanu, mogą także kojarzyć go jako chłopaka Katy Perry. Johnny Lewis, bo o nim mowa, dopuścił się strasznego czynu. Jednak dzisiejsza historia będzie mieć drugie dno. Będzie pokazywać, że amerykańskie społeczeństwo, ale myślę, że odnosi się to do wszystkich społeczeństw, nie zawsze jest gotowe na radzenie sobie z problemami psychicznymi u swoich obywateli. Dzisiejsza historia pokazywać będzie, że zarówno sam aktor, jak i jego rodzina szukali pomocy, lecz nie znaleźli jej i niestety wszyscy zwrócili na to uwagę dopiero, kiedy na pomoc chłopakowi, ale także przypadkowym ofiarom było już za późno. Jeżeli ta historia Was zainteresowała, jesteście ciekawi, co się wydarzyło, a także o jakich problemach osób z chorobami psychicznymi mowa, zapraszam Was do tego, byście zostali ze mną i spędzili najbliższy czas wysłuchując tej historii. Johnny Lewis urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Jednak karierę zaczął bardzo wcześnie. Bycie aktorem, granie w filmach, serialach było czymś, co sprawiało mu wielką radość. Już jako nastolatek trafił na plan takich seriali jak Boston Public, The Guardian czy American Dreams. Miał dwójkę rodzeństwa, był środkowym z dzieci. Jego rodzice byli praktykującymi scjentologami i również Michael przez większość życia był scjentologiem. Ale czemu jest to tak ważne w kontekście tej sprawy? Nie byli to zwykli wyznawcy scjentologii, ale bardzo ważne w tej społeczności osoby. Osiągnęli bowiem najwyższy dostępny poziom scjentologii. Jego ojciec grał w filmach szkoleniowych scjentologii i był sponsorem grupy zajmującej się rehabilitacją narkotykową scjentologów. Jednak John zdecydował się opuścić kościół scjentologiczny, gdy miał dwadzieścia lat, a już dwa lata wcześniej wyprowadził się z domu. Dla scjentologów odejście od religii, od wiary jest bardzo trudne i trudne także do zaakceptowania dla ich rodzin. Być może tutaj przełożyło się to na jakieś problemy w kontaktach z rodziną, ale tego możemy się tylko domyślać. Natomiast sam aktor największą popularność zdobył, występując w serialu Synowie Anarchii. Chociaż wcześniej mogliśmy go oglądać na przykład w musicalu Raise Your Voice, gdzie wystąpił u boku Hilary Duff. Może pamiętacie go też z filmu Alien kontra Predator. Niestety, mimo że jak słyszycie, miał propozycję gry, jego kariera nie szła w dobrym kierunku, a to wszystko za sprawą prywatnych, osobistych problemów chłopaka. W dwa tysiące szóstym roku było o nim głośno nie tylko przez to, gdzie grał, gdzie się pojawiał, ale głównie za sprawą tego, że związał się z popularną już wtedy piosenkarką Katy Perry. Związek nie przetrwał jednak długo. Katy Perry mówiła, że niestety jej partner Johnny miał poważne problemy w życiu prywatnym. Popularna piosenkarka przyznała, że bardzo przeszkadzał jej autodestrukcyjny styl życia aktora. Świadczy to o tym, że już wtedy mógł mieć problemy albo z używkami, albo natury psychicznej. Później mężczyzna związał się z aktorką Dianą Gettą. Jednak ich relacja również nie przetrwała próby czasu, ale owocem tego związku była córka aktora. W połowie dwa tysiące dziewiątego roku dowiedział się on, że jego partnerka spodziewa się dziecka, ale już w dwa tysiące dziesiątym roku doszło do rozstania. Para próbowała jeszcze wspólnie wychowywać dziewczynkę, ale to również się nie udało i po długiej batalii sądowej okazało się, że aktor stracił prawa do zajmowania się swoim dzieckiem. To na pewno była dla niego tragedia, ale zła passa nie opuszczała go niestety. Niedługo później uległ poważnemu wypadkowi motocyklowemu. Doznał urazu głowy. To bardzo pogorszyło jego sytuację, choć rodzina zalecała mu badania, prosili, by zrobił rezonans magnetyczny, on odmawiał, a jego zachowanie diametralnie się później zmieniło. W krótkim czasie został trzykrotnie aresztowany, choć wcześniej mu się to nie zdarzało. Po raz pierwszy przed sądem stanął za pobicie dwóch mężczyzn. W tej sprawie przyznał się do oskarżeń o napaść. Drugie aresztowanie miało miejsce zaledwie sześć tygodni po pierwszym, a Louis został oskarżony o próbę włamania się do domu kobiety. To sprawiło, że zwrócono na niego uwagę. Kurator, który zajmował się sprawą, stwierdził, że mężczyzna może mieć problemy natury psychicznej i że powinien poddać się leczeniu, zarówno odwykowi narkotykowemu, alkoholowemu, jak i właśnie terapią psychiatryczną, ponieważ zaczął być zagrożeniem dla każdej społeczności, w której może zamieszkiwać. Bardzo ważną rolę odgrywał tutaj ojciec mężczyzny, który zarówno po tym wypadku, jak i później bardzo prosił syna, by ten poddał się leczeniu. Jednak nie mógł go do niczego zmusić. Johnny był już dorosłym mężczyzną i sam za siebie odpowiadał. Dlatego ojciec aktora próbował zmusić władze do tego, by jednak zajęły się mężczyzną. Zwrócił on uwagę na to, że chociaż mężczyzna nie zdaje sobie z tego sprawy, potrzebuje pomocy. Po namowach, mimo że nie udało się go namówić na odwyk narkotykowy, na odwyk od marihuany, zdecydował się udać na odwyk alkoholowy. Zmuszono go do tego, ponieważ przekonano go, że uniknie w ten sposób odsiadki. I na początku dwa tysiące dwunastego roku uznano, że sytuacja Johnny'ego jest tak dobra, że może on być uznany za pacjenta ambulatoryjnego, czyli takiego, który będzie zgłaszał się na leczenie, nie musi przebywać w zamkniętym ośrodku. Po opuszczeniu ośrodka zawarł umowę z prokuratorem, w której stwierdzili, że co prawda musi na chwilę trafić do aresztu, ale będzie to zaledwie kilka dni. Niestety w tej sytuacji zawiodły służby.
Ponieważ mężczyzna faktycznie trafił do aresztu, ale nie było to kilka dni, ale kilka miesięcy. I co najtragiczniejsze w tej sytuacji, podczas tych kilku miesięcy nie otrzymywał żadnej pomocy psychologicznej ani psychiatrycznej, chociaż wcześniej przecież przebywał na odwyku i był leczony, a to leczenie miał kontynuować na wolności. Te kilka miesięcy bez leczenia w jego sytuacji sprawiły, że gdy mężczyzna opuścił szpital, był w bardzo złym stanie psychicznym. Jego sytuacja diametralnie się pogorszyła, a na efekty nie trzeba było długo czekać. Do prawdziwego dramatu doszło dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwunastego roku. Chodziło o mieszkanie starszej pani Davis, która była znana w Hollywood z tego, że zatrzymywali się u niej aktorzy, reżyserzy, scenarzyści. Prowadziła bowiem pensjonat, w którym za niewielką opłatą mogli wynajmować mieszkania, kiedy chcieli próbować swojej kariery w Hollywood. Johnny mieszkał już u niej wcześniej, w dwa tysiące dziewiątym roku i teraz po opuszczeniu więzienia również wprowadził się, wynajmując jeden z pokoi. Pewnego dnia policja otrzymała wezwanie od sąsiadów mówiące o tym, że Johnny atakuje sąsiadów pensjonatu. Miał zaatakować dwie osoby na przylegającej posesji, a z domu, w którym przebywał, miały dobiegać krzyki. Johnny miał zaatakować właściciela domu, swojego sąsiada, któremu zresztą wcześniej, właśnie kilka dni wcześniej przedstawił się jako nowy sąsiad. Później sąsiedzi donieśli, że mężczyzna przeskoczył przez ogrodzenie i wrócił na teren posesji, w której wynajmował pokój. Jednak kiedy wrócił do pensjonatu, wydarzyło się coś strasznego. Policja, kiedy przybyła już na miejsce, zaalarmowana przez świadków, znalazła zwłoki osiemdziesięciojednoletniej kobiety, a także jej kota. Śledztwo wykazało, że Johnny udusił kobietę. Przed pensjonatem natomiast znajdowały się zwłoki aktora. Sąsiedzi zeznali, że najprawdopodobniej po tym, czego dokonał, próbował uciec, korzystając z dachu. Jednak nie udało mu się to i spadł na ziemię. Doznał bardzo poważnych obrażeń głowy, które sprawiły, że zginął na miejscu. Niektórzy zastanawiali się, czy aktor mógł popełnić samobójstwo po tym, czego dokonał. Policja od razu na świeżo podejrzewała, że najprawdopodobniej to, co się zdarzyło, było pokłosiem zażywania przez aktora narkotyków. Jednak po przeprowadzeniu autopsji wyszło na jaw, że był trzeźwy. W jego krwi nie znaleziono ani śladów narkotyków, ani alkoholu, ani żadnych innych substancji, która mogła tak drastycznie wpłynąć na jego zachowanie. Uznano także, że jego śmierć nie była śmiercią samobójczą i że spadł z dachu przez przypadek. Twórca serialu Synowie Anarchii, Kurt Sutter, wypowiedział się później na temat śmierci Louisa na Twitterze. To tragiczny koniec wyjątkowo utalentowanego człowieka, który niestety się zagubił. Chciałbym powiedzieć, że zaskoczyła mnie ta wieść, ale tak nie było. Jest mi bardzo przykro, że niewinne życie trafiło na tę autodestrukcyjną ścieżkę. Ale ciekawa jestem, czy wy jesteście tego zdania, co ja, że organy, niestety organy prawa podeszły do sprawy zbyt biurokratycznie. Najważniejsze było to, żeby wymierzona kara została zrealizowana, żeby mężczyzna, który oczywiście dopuścił się przestępstw, Spędził czas w więzieniu. Nikt nie zwrócił uwagi indywidualnie na tę sprawę, na jej bardzo subtelne, ale bardzo ważne szczegóły, takie jak to, że mężczyzna leczył się psychiatrycznie, że to leczenie poprzez tę odsiadkę, która oczywiście się należała, ale będzie przerwane i może doprowadzić do tragicznych skutków. Trudno przewidywać aż tak tragiczne skutki w takiej sytuacji, jednak z chorobami psychicznymi nie ma żartów i nigdy nie wiadomo, do czego mogą doprowadzić, czego przykłady często prezentuję Wam na tym kanale. W karcie znajdziecie inne odcinki, w których opowiadam o osobach z, z zaburzeniami psychicznymi, których pokłosiem były właśnie takie straszne wydarzenia. Więc jeśli macie jeszcze trochę czasu, zapraszam Was, żebyście spędzili go ze mną. Być może opuściliście te odcinki, a może jesteście u mnie pierwszy raz. Bardzo Wam dziękuję, że wytrwaliście ze mną do samego końca tej sprawy. Wszystkich, którym podoba się to, co robię, zapraszam do subskrybowania, bo nie ukrywam, że na tym etapie prowadzenia kanału jest to dla mnie bardzo istotne i bardzo cieszę się z każdej nowej subskrypcji i z każdej nowej osoby, która chce spędzać ze mną czas co niedzielę, a także oczywiście, kiedy tylko macie na to ochotę. Zapraszam Was więc już za tydzień. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!